Hej, hej widzu, witam cię na pogadankowym Abyssie, choć szczerze mówiąc może to źle określę, ponieważ ten Abyss już po prostu mnie męczy. I powiem wam, że to jest największy problem. Nigdy dotąd nie miałem takiego problemu z Abyssem, jak mam go w tej chwili. Po prostu Abyss mnie tak nudzi, że po prostu mam go dość, jestem wykończony fizycznie, mentalnie i w ogóle nie mam ochoty w ogóle go robić. Choć wiem, że czas teraz jest trochę przedłużony co do tego Abyssa, ale jednak jakoś mnie nie, po prostu już nie jara. Już się nim po prostu znudziłem, przejadł mi się i to tak strasznie, że no, no nie wiem. Nie wiem, co by musiał Hoyo zrobić, żebym chętnie do niego wracał. Nawet już zaczynam stosować technikę pod tytułem najpierw robię na początku, jak już wychodzi nowe piętro, znaczy odnawia się, to po prostu robię do jedenastego, a później dwunastego, jak mam naprawdę wielką chęć, żeby to zrobić. Ale oczywiście, no wiadomo, nie zawsze jest ta chęć i praktycznie jest o wiele więcej rzeczy, które chciałbym zrobić. Na przykład Natlan. No kurde, wolę zwiedzać Natlan i robić na przykład Archon Questy na głównym koncie, niż tego Abyssa, którego już mam po prostu po dziurki w nosie, bo go już robiłem kilkanaście tysięcy razy, no to dobra, tysięcy może nie, ale wielokrotnie go robiłem, no gram od początku, więc <laughs> no już mi się strasznie przejadł, a szczególnie, że mamy konkurencję takiego Abyssa, którym jest cyrk, a raczej teatr, jak uwielbiam nazywać cyrkiem, no ale wydaje mi się, cyrk jest o wiele ciekawszy, no i o wiele cięższy, tak? No i mamy o wiele większą R N G i, i zawsze się jakoś to różni, bo zawsze mamy różne postacie, a tutaj tak niekoniecznie muszę przyznać, bo jednak, bo jednak zauważyłem, że u mnie party się nie zmienia na tym Abyssie. Zawsze te, używam tych samych party i są praktycznie niezmienione. Może pojedyncze postacie, na przykład tak z Hu Tao. Party z Hu Tao mam już od patcha, nie pamiętam, od kiedy wyszła Hu Tao, od jeden trzy, od jeden cztery patcha i praktycznie cały czas jej używam właśnie na Abyssie w niezmienionym party. No dobra, czasami dochodzą nowe jakieś postacie jak Yelan, czasami Albedo wchodzi, Chiori, a teraz testowałem sobie Xilonen, która no świetnie działa i najprawdopodobniej będę jej używał, ale no gameplay praktycznie mi się nie zmienia. Widzę, że w ogóle teraz porobili te abysy, że z-, zmniejszyli liczbę przeciwników na tych wyższych piętrach, ale za to zrobili coś bardziej irytującego, jakim jest. Um, dają najpierw jednego przeciwnika, a później dopiero bossa. <laughs> Nie wiem, dlaczego to tak zrobili, to jest naprawdę dziwne, to już wolę samego bossa bić. No dobra, ale wracając jeszcze do teamów, no Raidenkę to już wielokrotnie pewnie widzieliście. Raidenkę mamy od dwa jeden. National Team, który jest praktycznie broken cały czas, bardzo dobrze działa, w tej chwili nie mogłem go użyć, no bo księciu poszedł do party z Hu Tao, więc sobie wziąłem Furinę, <laughs> która też fajnie działa, daje tam jakieś obrażenia, no może nie przy tym przeciwniku, bo <laughs> jest odporny full, ale no cóż, dało radę. Dało radę, jest trzy bez jakiegoś zmęczenia.
No właśnie, ale jak tutaj poruszyłem temat cyrku, który mamy, wydaje mi się, cyrk jest bardziej właśnie zabawny i mam większy fun niż na tym Abyssie. A Abyss powinien przejść jakiegoś reworka. Nie wiem, coś powinni dodać, może coś przekonstruować, jak w inny sposób zrobić, tylko żeby nie przypominał właśnie tego naszego teatru, cyrku, który co tak go uwielbiam nazwać, że jest to cyrk, bo dla mnie to cyrk jest po prostu. <laughs> Wybieramy sobie postacie, dobieramy sobie, mamy R M G, bo nie, nigdy, nigdy nie wiemy, jaką postać możemy otrzymać. No mniej więcej możemy sugerować się, bo wiemy, co dorzuciliśmy, także co może nam się pojawić, ale tak to no niekoniecznie. No i właśnie się zastanawiam, co powinni, co powinno Hoyo zrobić, żeby ten Abyss był bardziej atrakcyjny. No ja się zmuszam za każdym razem do tego Abyssu. O, co to za lagi, halo. <laughs> No, nawet komputer nie chce za bardzo tutaj <laughs> współpracować z Abyssem. O, kurde, co jest z tymi lagami, halo. Co, czekaj, mikrofon mi się chyba wyłączył, bo słyszałem dźwięk <laughs> systemowy mikrofonu. What? Mam nadzieję, że nie, bo ja tutaj gadam, gadam i muszę jeszcze kuraka ubić, ale no mam nadzieję, że mi się nie usunęło, bo będę płakał, <laughs> że będę musiał nagrywać ponownie. Mam nadzieję, że nie. Dziwne, dziwne, ostatnio mam jakieś takie problemy, że nagle duże skoki, bo właśnie. <laughs> Nie wiem, nie wiem, co to, co się dzieje. Dobra, widzę, sprawdziłem, wszystko jest ok, ale nie wiem, co to było, nie wiem, może jakieś serwiki się aktualizowały, ale po prostu... E. W najgorszym momencie, kiedy nagrywasz materiał, <laughs> dobrze, że chociaż mikro się nie wyłączył, bo czasami miałem takie sytuacje, że coś nagrywałem i okazuje się, że materiał w ogóle dźwięku nie miał. No miałem tak przy Starlane, o rany, i jeden cały materiał praktycznie musiałem wyrzucić do kosza, bo mój, mojego głosu nie złapał. Załapało tylko, okej, działa mikrofon i nic więcej. <laughs> No jak pech to pech. No ale to jest dla mnie niezrozumiałe. Czemu oni coś takiego zrobili, że musimy najpierw zabić jednego przeciwnika, a później odblokuje nam się boss. No i dostajemy takiego Megusa Kenkusa, który, widzicie, wstaje te pięć sekund, nie możemy mu zadawać żadnych obrażeń. No pięć sekund na Abyssie to jest naprawdę sporo czasu. Znaczy sporo czasu, który jest nam potrzebny do na przykład wbicia trzech gwiazdek. No nie wiem, jakieś tam zmiany widzę, że wprowadzają, ale czy to zachęci graczy, żeby cały czas robili tego Abyssa? No nie wiem, mi się wydaje, że to są za bardzo małe zmiany, żeby cokolwiek o, zmieniły. No i znowu Megus Kenkus uciekł standard, a od tego już nie uciekniesz. Więc o, nie wiem, nie wiem, ja sam jestem po prostu zniesmaczony, zniesmaczony tym Abyssem. W ogóle gdzie ja biegnę, przecież tam jest. <laughs> O maj, brawo dla mnie. Dlatego pytam się was, widzowie, jaki wy macie złoty środek, żeby po prostu zmuszać się do robienia tego Abyssa, bo dla mnie to jest coraz ciężej, coraz ciężej, z patcha na patch coraz bardziej mi się nie chce. Okej, Hoyo trochę skrócił, no teraz, no znaczy skrócił, wydłużył czas, żeby się odnawiał ten Abyss, no i dostajemy przez to mniej primo, więc no, no nie wiem.
Coraz bardziej mi się odechciewa go robić, ale no jednak to zawsze te sześćset primo, jeśli dobrze pamiętam, więc przydałoby się to robić regularnie. O, dobre, dobre miejsce. <laughs> Ciągnij, stunik, fajnie. Dobra, musiałem skomentować, musiałem to skomentować, bo to nie lubię tego, nie lubię go. Ale chociaż tym party lubię go bić. <laughs> Bo tak jak widać, po prostu on znika. Wow! <laughs> Hu Tao, gdzie żeś poleciała? No, pierwszy raz udało mi się przesurfować na niego brzuchu. <laughs> O my. No nie, ale naprawdę. To jest chyba mój największy problem z Abyssem na ten moment. Nie chcę, nie chcę się naprawdę go już robić. A w ogóle przypadkiem Hoyo nie miał dodać jakiegoś nowego systemu co do Abyssa w tej chwili, że jeśli zrobiliśmy go ostatnio na full gwiazdkach, to przypadkiem nie, przy następnej możemy odebrać od razu nagrodę, że nie musimy go robić? Że mi się to śniło, bo szczerze mówiąc patrzyłem teraz, czy można to zrobić, ale nic takiego nie widziałem. No chyba, że to będzie dopiero teraz, po tym, aby się możliwe dostępne. Jak już nowa faza wejdzie, fazy, nowy sezon Abyssa, to wtedy będziemy mogli to zrobić. Ale kurde, nie mogę sobie przypomnieć, czy coś takiego wprowadzali, czy mi się śniło. <laughs> Bo Hoyo wprowadziło. Jeszcze oczywiście te karty, no karty jak zwykle. Jedyne co pamiętam to te karty teraz z patcha. <laughs> Czemu nie dodają te karty? Oni bardziej skupiają się na kartach niż zmiany na Abyssie. Naprawdę. I to jest według mnie największy błąd Hoyo. Nie wiem, może by powinni dodawać więcej nagród do Abyssa, nie wiem, żebyśmy dostawali friendshipa nawet. Nie wiem, co jeszcze? Może no, artefakty już dostajemy, ale oczywiście to i tak mało. More dostajemy. Co byśmy mogli jeszcze dostawać? Książki. O, o właśnie! Dostawać taką rzecz, która daje nam możliwość wybrania sobie, nie wiem, książek albo rzeczy do krawcenia, do ulepszania broni. To by było o wiele lepsze. Wow, oja, może wysłuchacie mnie, żebyście po prostu zwiększyli nagrody, co tutaj otrzymuję. <laughs> Bo ten Abyss naprawdę wieje nudą, niczym się nie zmienia od lat. I po prostu większość, stawiam, graczy już się zmusza do niego. Lepszy jest ten, tak jak mówię, cyrk. A teraz mogę wszystkim podziękować za obejrzenie. I trzymajcie się. Hej, hej.